Witamy serdecznie wszystkich widzów na kanale Rap Unboxing T V. Dziś chcielibyśmy zaprezentować Wam płytę Małolata Więcej. Tak płyta wygląda z zewnątrz. Jest wydana w formie trzydziestodwustronicowej książeczki. Z tyłu mamy tracklistę wszystkich utworów na płycie. Teraz możemy przejść do środka, zobaczyć, jak płyta prezentuje się wewnątrz. Po otwarciu płyty mamy pozdrowienia od autora. A dalej, yy, a dalej mamy teksty wszystkich utworów. Bardzo fajne rozwiązanie. Można sobie poczytać i zobaczyć, jak wszystko jest rozpisane. Płyta Więcej jest to drugi solowy album rapera. Album ukazał się dwudziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku nakładem wytwórni KOKA Beats. Pierwszą, przypomnę, że pierwszą płytę Małolat wydał Prosto. Była to płyta w duecie z producentem AJRONem. Jej tytuł to W pogoni za lepszej jakości życiem. Drugim albumem Małolata był to również album w duecie, tym razem z bratem PEZEtem. Płyta nosiła tytuł Dziś w moim mieście. Jeżeli chodzi o płytę Więcej, znajduje się na niej dwanaście utworów. Jeżeli chodzi o bity, to odpowiedzialni są, y, za nie tacy producenci jak DUBSKNIT, ERAEFI oraz po jednym bicie, y, zrobili Tasty Beats oraz P L N Beats.
Jeżeli chodzi o gości, których Małolat zaprosił na tą płytę, to między innymi zwrotki swoje nagrali W Z, Melny, Paluch, Hat Hades oraz P Z. Teledyski zostały zrealizowane do utworów Więcej i Co mi z tego. Proszę, ostatnia strona. I tutaj mamy autograf Małolata. Płyta podpisana na spotkaniu promocyjnym, które miało miejsce dokładnie wczoraj. I po prawej stronie mamy płytę. Za oprawę graficzną odpowiedzialny jest Grzegorz Forin-Piwnicki. Zachęcamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, sprawdzania najnowszych unboxingów. Pozdrawiamy, ekipa Rap Unboxing T V.